Cześć, witam Was serdecznie. Z uwagi na to, że prace malarskie przy samochodzie Jeep dobiegły końca, czas najwyższy zająć się montażem, uzbrajaniem tego samochodu, składaniem w jedną całość. Ramę zaczniemy uzbrajać od resorów, a aby tego dokonać, musimy zamontować tuleje metalowo-gumowe, które właśnie do nas dotarły. Zamówiłem te tuleje w sklepie internetowym. Wydaje się, że wszystko jest ok, wymiarowo i tak dalej. Także czas najwyższy wziąć się za pracę. Aby zredukować drgania, zapewnić jakiś komfort jazdy, wyeliminować jakieś hałasy, odgłosy metaliczne, stuki i tak dalej, resory zawieszone są na takich gumowo-metalowych tulejach. Element gumowy w środku ma za zadanie wyciszyć i wytłumić pracę zawieszenia. My te tuleje musimy wprasować w ramę oraz wprasować w resory. O ile w resory nie będzie to stanowiło dla nas problemu, to w przypadku ramy już mogą się pewne problemy stworzyć, ponieważ tuleje są 0,4 mm w plusie, więc może być problem, żeby je wprasować, ale musimy jeszcze przyjrzeć się dokładnie tym gniazdom. Być może są pomalowane, musimy je dokładnie wyczyścić i dopiero wtedy dokonać pomiarów. Oryginalne amerykańskie tuleje resorów w cenie, powiem szczerze, takiej, że nie opłacało mi się kombinować, dobierać cokolwiek. Mam tam jakieś informacje, że pasują do jakiegoś samochodu, ale bez sensu, kiedy tulejka kosztuje 18 zł, bez sensu cokolwiek kombinować innego. A wygląda ona tak, to są dwie rurki i wewnątrz wypełniona przestrzeń jest gumą. A dlaczego mówiłem, że z resorami pójdzie prościej? Ponieważ nacięte jest kolucho. Kolucho jest zawinięte i tutaj jest przerwa. Jak widzicie, tulejka nie bardzo chce wejść, ale wystarczy delikatnie tutaj podważyć, wbić przecinaka, płaskiego śrubokręta, jakiegoś pobijaka, byle co. Kolucho nam się rozszerza i w rękach niemalże wkładamy tuleję, po czym wyciągamy ten nasz przyrząd do rozchylania, wyciągamy go i tuleja zostanie zaciśnięta. Ale większy problem może stanowić montaż tych tulei w gniazdach w samochodzie, ponieważ tuleje są nieco w plusie, ewentualnie gniazda nieco w minusie.
I nie bardzo nam to będzie chciało wejść. Ale jak wspominałem wcześniej, musimy się dokładnie przyjrzeć tym gniazdom, wyczyścić je z farby, wyczyścić je z podkładu i dopiero możemy oszacować, czy to wejdzie nam, czy nie. Jak wcześniej wspominałem, wystarczy to kolucho rozchylić, aby bezproblemowo włożyć te tuleje. W tym celu użyję takiego przecinaka. Zwyczajnie go tutaj wbiję. Kolucho nam się rozszerzy i spróbujemy zamontować tą tuleję. I tuleja już mamy tuleję obsadzoną. Jak widzieliście, w bardzo prosty, szybki, łatwy sposób można taką tuleję zamontować. Delikatnie my resę robili, ale to nic się nie dzieje. Jak widzicie, montaż tej tulei w resorze bajka, bardzo prosto. W pewnym momencie użyłem takiego klucza nasadowego, aby dobić tę tuleję już na żądane miejsce, na żądaną głębokość. Jest to stary klucz, także nie hejtujcie mnie, że biję po kluczach. Jest to stary klucz i zostawiony tylko dla takich celów właśnie. A dlatego go użyłem, żeby nie zabić tej dolnej, wewnętrznej tulejki, wewnętrznej rurki, ponieważ jeżeli by my ją zabili, mogłaby zmienić wymiar i moglibyśmy mieć później problem z włożeniem śruby. Dlatego zawsze dobijajmy po zewnętrznej. Mamy oczyszczone gniazdo, dokładnie oczyszczone gniazdo pod tą tulejkę i po oczyszczeniu wyszło według pomiarów, że tulejka jest niecałe dwie dychy na plusie, także myślę, że z powodzeniem ją zamontujemy. Jak widzicie, tuleja jest metalowa, więc możemy ją posmarować smarem bądź jakim. Jeżeli byłyby to tak zwane polibusze poliuretanowe, wtedy jest specjalny smar, bodajże silikonowy. W tym przypadku możemy użyć każdego smaru, ponieważ guma ze smarem nie ma styczności, jest odizolowana właśnie tą tuleją metalową. A tą tuleję metalową będziemy montować w tym miejscu.
Oczywiście przesmarujemy, żeby pomóc sobie i tej tulejce. Gniazdo jest oczywiście oczyszczone z farby, z podkładu. Jak wspominałem wcześniej, tulejka z nami nie współpracuje, więc wystarczy śruba, dwie nakrętki i wtłoczymy bez bicia młotkiem, bez ryzyka uszkodzenia tulejki. Wtłoczymy ją w gniazdo. Jak widzicie, wprasowanie takiej tulei nie stanowi żadnego problemu. Oczywiście te powierzchnie muszą być czyste, gniazdo musi być dokładnie wyczyszczone, przesmarowane i wtedy taka tulejka pięknie nam wchodzi. Tulejka jest dwie dychy w plusie. Mimo wszystko ładnie, wsuwliwie, pasownie weszła. Nie trzeba było prać młotem, nie trzeba było zbytnio jakiegoś wysiłku. Jak widzieliście, za pomocą takiej śruby ampułowej w tym przypadku, śruby ampułowe zazwyczaj są twardsze nieco od tych zwykłych. Ta ma akurat twardość 8,8, więc szału nie ma, ale mimo wszystko ta śruba dała radę. Co prawda ta śruba jest za krótka, musiałem początkową fazę wciskania wykonać za pomocą szpilki gwintowanej, takiej budowlanej. Ona zupełnie nie ma wytrzymałości, taka szpilka, no ale niestety musiałem się w jakiś sposób ratować. Natomiast no, musicie też to zrozumieć, ja nie mam warsztatu samochodowego, więc nie jestem w stanie być przygotowany na każdą ewentualność, ale myślę, że w sposób jakiś tam garażowy można wiele rzeczy wykonać, wiele rzeczy samemu naprawić. I jak sami widzicie, wymiana takich tulei nie stanowi problemu. Tuleja wprasowana wygląda tak. Gniazdo wcześniej bez tulei wygląda w ten sposób.
Musieliśmy wyczyścić dokładnie farbę i podkład, i tą farbę wierzchnią. Dokładnie my wyczyścili papierem ściernym, skrobakiem i udało się bez większych problemów wcisnąć nam tutaj tuleję metalowo-gumową. Oczywiście to samo nas czeka z tyłu. W tym miejscu również, czyli jeszcze trzy tulejki i możemy się zabrać za montaż resorów. Ale montaż resorów zobaczycie w zupełnie innym odcinku. W tym odcinku byłoby na tyle. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!